Jak zobaczysz moje teksty, kurwa, powiesz wow. A moje życie to nie jest twój interes, co? Pamiętam, jak mówiłeś, że kurwa w bit nie trafię. Dzisiaj się proszą, żebym nawinął na ich podkładzie. Nie trawię tej kultury, dziś chyba każdy emo. A w domu happy end, weź wypierdalaj ściero. Niedługo się zdziwicie i każdy powie wow. A języki tych hienom obcinałem już dawno. Teraz tamte kontakty tu piszą, czy dogram na numer. Wow, pamiętam, jak cisnąłeś beczkę, teraz pocałuj mnie w dupę. Co, co, co? Młody jest to marka! Co, co, co? Możecie wypierdalać! Kurwy, szczekajcie se dalej, zobacz sobie progres. Teraz mam kontakty z największymi w Polsce. Co, co, co? Szczęsny 2 lata z butu będziesz mi ścierał kurz. Typy nie mają co robić, gadają o fejmie. Zachciało się rapu, teraz się kurwo odechcę.
Jebać wszystkich łaków.
Masz 11 lat i sponsoruje cię matka. Gdzie ta nawika o hajsach? Możesz już wypierdalać, c'est la vie.